Zapraszam teraz Państwa na wędrówkę do znacznie starszego budynku. Ratusz w Kargowej odkrywa tajemnicę sprzed ponad dwustu lat. Miłośnicy historii dotarli do piwnicznych pomieszczeń zasypanych od końca osiemnastego wieku. Znawcy są przekonani, że to dopiero początek poszukiwania skarbów w Kargowej, a co już udało się odnaleźć, o tym Tomasz Burchardt.
Kość. Zobaczymy po badaniach, czy jest to kość ludzka, czy też zwierzęca.
Miłośnicy historii ze Stowarzyszenia SAKWA od kilku miesięcy w podziemiach kargowskiego ratusza szukają zamurowanych ludzkich szkieletów, śladów wydarzeń z epoki wojen napoleońskich.
tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
Znalezione w pierwszej odkopanej piwnicy elementy wojskowego wyposażenia przybliżają ich do rozwikłania zagadki sprzed dwóch wieków.
Dokopaliśmy się konkretnie do piwnicy, która od tamtego czasu nie była użytkowana do dnia dzisiejszego.
Poszukiwacze ze Stowarzyszenia SAKWA do Kargowej trafili po informacji, że pięćdziesiąt lat temu w trakcie remontu ratusza robotnicy trafili na szkielety przykute do ściany łańcuchami. W poszukiwaniach towarzyszą im konserwatorzy zabytków i archeolodzy.
Przyjechaliśmy tutaj razem z kolegami z Sakwy, żeby wyjąć w sposób taki zabytki, aby one nie zostały zniszczone i żeby powiedziały o tym miejscu jak najwięcej.
Członkowie Stowarzyszenia SAKWA znalezione przedmioty po dokładnym skatalogowaniu pozostawią w Kargowej. Poza pracami w tutejszym ratuszu historyczne zagadki rozwiązują też w innych miejscach w Polsce.
Przed paroma dniami też dostaliśmy propozycję zweryfikowania pomieszczeń w takich zabudowaniach pofolwarcznych w Wielkopolsce. Dosłownie parę tygodni temu kolega, przyjeżdżając tutaj, wracał spod Rzeszowa, gdzie razem z I P N-em trwały poszukiwania dokumentów A K ukrytych w prywatnym sadzie.
Miłośnicy historii odkryli na razie jedno z kilku podziemnych pomieszczeń kargowskiego ratusza. Kolejnych będą poszukiwać za kilka tygodni.